Oryginalny sposób na osiągnięcie sukcesu, dobrego stanowiska, może jakiejś firmie. Mało bierz, a dużo dawaj. Dużo pracuj, mało zarabiaj. Dziwny, oryginalny sposób. Możesz pracować w jakiejś firmie jako wolontariusz, nawet bezpłatnie. I są takie firmy, do których chcesz, ktoś może z was chce się dostać. A może jest tam szefem jakiś milioner, miliarder, człowiek, który jest dla was autorytetem, który mm, e, chcecie, żeby na was zwrócił uwagę. To jest, jest to przykład dla was e, tego, co wy byście chcieli osiągnąć. Dlatego dobrze jest być z takim człowiekiem, pracować na niego, się przyjrzeć jemu, jak on to wszystko robi, jak on to organizuje. I wiecie, że tacy miliarderzy, milionerzy, oni bardzo chętnie przyjmą do pracy wolontariuszy. Dlaczego by nie? Bezpłatny człowiek. Ale dzięki temu oni widzą i mogą zobaczyć, jak dla was ta praca jest ważna, ile serca wkładacie, ile macie samodyscypliny, takiego samozaparcia, później pomysłowości, ile w was jest takiej ekspertności, jakiejś specjalizacji, jakie macie umiejętności, albo jak nawiązujecie kontakty z ludźmi, jak potraficie współpracować. To wszystko pokazuje się, widać w praktyce, w waszym działaniu. I na początku być może to jest praca wolontariusza i nie zarabiacie, albo bardzo mało, ale wasz szef widzi to i obserwuje was i dzięki temu was weźmie do współpracy. Zacznie, zaczniecie zarabiać dużo więcej. A są tacy, którzy, wiecie co, przychodzą, mają fajne C V, bardzo ładnie napisane, <laughs> może wzięli sobie wzór z internetu, mają certyfikaty, dokumenty, dyplomy, jakieś pokończone szkoły i, i od razu chcą dużo zarabiać. Nie jest to żadną gwarancją, że ten człowiek, który ma pewne papierki, ładnie opisaną historię i się ładnie ubrał, że on przyniesie dobre rezultaty na jakimś stanowisku, w jakiejś firmie. Nie jest to żadną gwarancją, że też się tam dostanie i, i że go zatrudnią. Zobaczcie, że nawet to, co ja robię. Ja robię od kilku lat wideoblog. Wiele, wiele filmów stworzyłem i godzin nagrań bezpłatnie. Ale, ale to była praca, gdzie dużo, dużo robiłem na początku i bardzo mało <laughs> za to otrzymywałem na początku. Nic, całkowite, całkowicie bezpłatna praca. Ale z czasem dzieje się inaczej. Zacząłem prowadzić treningi, konsultacje, pojawi-, poja-, pojawiają się zarobki i powoli cena godziny konsultacji rośnie. E, pojawiły się nowe, ciekawe znajomości dzięki temu. Bardzo oryginalni ludzie, e, z różnych części świata, z którymi się pojawia jakaś współpraca. E, to jest mój sposób, ale pomyślcie o tej zasadzie, że na początku pracuj dużo i mało bierz. Z czasem ktoś to doceni, e, zobaczy, jak się zachowujecie w pracy, jakie macie podejście, wasze cechy i zaczniecie dużo zarabiać, a coraz mniej tak naprawdę wkładać w to wysiłku, bo ktoś zauważy, że rzeczywiście jesteście cen-, Cennym kadrem, którego można dobrze wykorzystać w swojej firmie i, i przynosicie dobre rezultaty dla firmy.